Witam serdecznie, Lukas z tej strony. Dzisiaj sobie pokażę Wam kilka sekund, kilka minut, tak z 10-20 minut, drugą część Wrath of Gods. Nie pokazałem Wam wszystkiego w pierwszej części. Nie zapomnijcie dodać komentarza, subskrybować tego kanału oczywiście. Ja nie lubię tak prosić o te łapeczki w górę, bo to dla mnie to troszeczkę słabizna, ale pokażę później Wam jeszcze dodatkowo, jak będę miał chwilę, bo na razie nie mam czasu, troszeczkę jestem zajęty teraz. Inną tam, inny, zobaczymy wielki pościg. Aha, jeszcze zapomniałem czegoś dodać, ale to sobie zaraz dodamy. Chyba nie dodałem tak. Poczekajcie sekundę, wrócimy jeszcze do gierki, bo nie zrobiłem czegoś w menu głównego. Oczywiście zobaczyć coś chciałem. Dobra, jakąś mapę losową dam. Mapa losowa. Zobaczymy. Może coś się wygeneruje. Oczywiście jedną. Damy na XL-kę. Nie, jedne oczywiście musimy dać. Siła potworów, a damy normalną. Normalną. Oczywiście WOG. I tutaj musimy sobie ustawić. Jest wszystko ustawione tak jak chciałem. Ok. A zobaczymy takie coś. Ok. Zobaczymy. Mapę oczywiście na jedną osobę. I zaczynamy. A, jeszcze mapa losowa mamy ustawione. Jeszcze pokaż zaawansowane opcje. A ja sobie dzisiaj zagram tym wytworzenie mapy. Zobaczymy, jaką mi mapę wytworzy. Okej, oczywiście.
Okej. To sobie weźmiemy to. Okej. No, mam troszeczkę. O, ze sojuszem walczy. Jesteśmy? Nie. No, oczywiście się generuje. O! Poczekajcie sekundę. Okej. Okej. O, to jeszcze sobie weźmiemy. Okej, okej. Łuczników sobie oczywiście. Łucznik. Okej. No, nawet nie wiedziałem, że takie coś jest. Dobra. Ja miałem zrobić. Okej, zaraz zrobimy. Pokażę wam, chciałem wam pokazać fajny system walk. Co mi brakuje? Oczywiście. Akurat na tym miałem już nagrany filmik, chciałem zmontażować, a tutaj lipka. I się okazało, że się nie nagrał dźwięk. No niestety, co zrobić? To jest fajna rzecz. No niestety, co zrobić? No niestety, co zrobimy? Musimy, czasami tak jest, że raz jest tak, raz nie jest tak. Pokażę wam fajny trik. O, pikinerzy mogą być. Troszeczkę ich Jest, zawsze, zawsze się przydadzą. Idziemy oczywiście na surowce. Bros. Lecę po kolei, bo chcę wam coś pokazać. Taki szybciutki filmik. A nie wiem, kawy wypiję i na trening idziemy. Kawę i na... Nawet się dzisiaj dobrze się czuję, nawet w porządeczku. Po kolei trzeba zbierać wszystko. Ja dzisiaj też taki 20-minutowy filmik nagram. Muszę coś jeszcze porobić. Poczekaj sobie jeszcze sekundę, coś chcę zobaczyć. Już jestem z powrotem. A pozdrowienia dla jednej osoby, która jest dzisiaj, może mnie będzie słyszała, słuchała. Wiem, że będzie wszystko w porządeczku z tymi sprawami, więc się nie przejmuj. Więc powiem, że najlepszy zamek do budowania, ja zauważyłem, że jest właśnie zamek. Czyli zamek. A tej mapy nie grałem jeszcze. A, bo to jest losowa mapka. A fajna, całkiem fajna. O, Porta Aniołów. O to mi chodziło. Ci są fajni. Ale ja jeszcze nie jestem usatysfakcjonowany, niestety. Bardzo dużo złota leży. To dobrze. Tam już byliśmy tutaj. Na razie jeszcze nie mam kasy, żeby ulepszyć. A ja lubię duże mapy właśnie wygenerowane. Ale czasami gdzie generowane mapy nie są takie aż dobre. Ale ta jest akurat fajna, no. Tylko muszę zebrać bardzo dużo kasy, bo chcę coś wam pokazać. A dzisiaj to jest trochę taka bardziej lepsza wersja.
O, nie wiedziałem, że tak coś jest. No muszę zobaczyć, ile jeszcze mi brakuje do ulepszenia jednej rzeczy. Ale zaraz zobaczymy. Uaj, strasznie dużo. Dobra. W tą stronę idziemy teraz. Jeszcze zobaczymy. Troszeczkę mało gadam dzisiaj, bo chcę trochę się bardziej skupić na grze. O, i wam pokażę rozgrywkę. A, nie pokażę rozgrywki, bo same poszły sobie. A ja mam słabą armię, to muszę nawet nie walczyć. Zauważyłem, że słabą armię mam. Okej. Tylko jeszcze nie. Ojej, jeszcze mi brakuje. O, troszeczkę mi brakuje. Wszystkie. O, siarki mi brakuje. O, no to muszę zrobić. No nie zauważyłem, że siarki mi brakuje. Idziemy po armię. To oczywiście.
No ja powiem, że jestem w szoku w tej grze. Oczywiście nie zapomnijcie subskrybować, komentować kanał. No tak będę zawsze mówił, bo to muszę troszeczkę was zmotywować na kanał, żeby nie zapomnieć, że trzeba o nim dbać. Przepraszam, ale to jest trochę też mój filar, trochę też moje, jakby powiedzmy, zarobek. Troszeczkę taki niby mało na razie się, ale to też jest powiedzmy no. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę wam pokażę, wam chcę coś wam pokazać. I mówię, może wam się to nie podoba. Mi się podoba takie coś, bo chociaż o, tu mi o to mi chodziło, ale jest jakiś jeden mały szczegół, smok. Zauważyłem go. No nie, nie smok, ale coś w podobie. No jest. I teraz pokażę wam, chyba się uda, zobaczymy, bo nie wiem, czy na tym zamku chyba się uda, ale zaraz zobaczymy. Jeszcze wracam zaraz do zamku, tylko zbiorę złoto, wezmę troszeczkę tych ludzi. Jednak postanowiłem troszeczkę wam, mili drodzy, troszeczkę inaczej będę miał kryształ. Co? No. Ach. Kasy nie mam na nich. Chociaż jednego, żebym wam pokazał. Może mi się uda tego załatwić. O, może mi się uda. Nie zapomnijcie. Tak myślałem, żeby tak...
Okej. Wow. I klos. O, ojej. Ale jest tych dużo to może mi się uda w końcu go kupić. O, jednego mogę kupić. Wow, jednego anioła. Zaraz wam pokażę fajny trik. Chyba jest na 8. poziomie. Zaraz zobaczymy. O, ale złota to ja chętnie wezmę. No takie dzisiaj troszeczkę takie luźne granie. Troszeczkę bardziej pokazanie wam. No bo jeszcze mapy nie wgrałem, przyznaję się, nie grałem jeszcze map, bo po prostu nie miałem czasu. Dopiero tak w miarę wszystko ogarnąłem teraz ostatnio. Bo miałem chwilę troszeczkę przerwy w tym. Ale niestety to też troszeczkę czasami jest tak, że nie ma się czasu nawet na podrapanie za przeproszeniem w 4 litery. I wam pokażę. Może się uda jeszcze jednego kupić. Wow, udało się jeszcze jednego. Patrzcie na... Może się uda. Trzymajcie kciuki, zobaczymy. Czy się uda, czy się nie uda, zobaczymy, bo mam takie wrażenie, zobaczymy. Chyba się udało, zaraz zobaczę.
Nie, nie udało się. Nie wiem, co jest grane. Miał się zmienić. A nie wiem, czemu się nie zmienił. A może jakiś bug graficzny. Bo miał się zmienić na lepszą postać. Dobra. Ja taki króciutki dzisiaj 12-minutowy filmik. Powiedzcie mi przy okazji, jak mnie będzie słychać, bo troszeczkę w opcjach patrzyłem, inaczej troszeczkę są ustawienia. A nie, to chcę. Ja jeszcze chcę sobie pograć, aż mi się kurczę chce. Chyba będę jeszcze troszeczkę pogramy sobie. O, jak ładnie mi dał. Oczywiście obronę biorę. Coś mi się nie... Oczywiście tak, ja takie sobie dzisiaj pogrywałem. Miałem wam coś pokazać, ja niestety nie wiem, czemu nie weszedł w ósmy akt kolega. A może zablokowane tutaj? Co to za grzyb magii wody? Nie wiem, nie znam tego. On też z modyfikacji widzę. Trzeba jeszcze kupić. No dobra, ja troszeczkę... No, może mi się uda w końcu wykupić ich. To trochę zacząłem, wykupiłem już ich. Powinno być tak, że kurczę się zmodować, ale nie wiem czemu nie chce się zmodować. A, zawsze jakaś tam problem. Może na tej mapie jest tak, że nie da się. O. Jacyś nowi przeciwnicy są? Zobaczymy. A ja chyba... O, zaraz muszę zobaczyć coś. Czy kolega nie ma księgi zaklęć? Oczywiście nie ma księgi zaklęć. Zaraz. Muszę mu kupić księgę zaklęć, bo zapomniałem. Może wtedy coś się stanie. Nie wiem, muszę zobaczyć, bo powinno być włączone ta opcja. I ja zaraz będę kończył, bo muszę się już... Jeszcze się nie będę szykował. To kawy się spokojnie napić trzeba. Jak to się mówi. Co to jest? A. Jakaś nowa, fajna wersja. Oczywiście, dobra. Chwila, poczekamy sobie. Oczywiście księgi zaklęć nie kupiłem. Nie wiem czemu. Dobra. O. Coś mi tutaj nie gra. Ja dziękuję za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie, łapeczki w górę. No papa, buziaki.